Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, pozostając niestety w tym przykrym dalszym klimacie wynikającym z zachowania co niektórych radnych, pozwolę sobie odczytać coś w rodzaju apelu, adresowanego oczywiście do jednej osoby, która w moim odczuciu jest źródłem tego całego niepokoju.
A ja nie mam, tyle mają.
Panie radny Żukowski, z różnych powodów świadomie ignorowałem wszelkie wcześniej podejmowane przez pana próby wciągnięcia mnie w jakąkolwiek polemikę, licząc na stopniowe ostudzenie pańskich emocji.
Pani dyrektor? Takie pytanie miałam.
Niestety, w treści pakietu pism, jakie przekazał pan przewodniczącemu Rady na ostatniej sesji, w moim odczuciu przekroczył pan wszelkie wcześniej wypracowane przez radnych Rady Powiatu, zwłaszcza poprzedniej kadencji, granice politycznej przyzwoitości i nie tylko. Szanowny panie radny Żukowski, robi pan na mnie wrażenie człowieka sfrustrowanego, ociekającego nienawiścią do wszystkiego, co wschowskie. Swoim zachowaniem daje pan odwet za wszelkie pańskie wschowskie niepowodzenia, w tym za kolejne przegrane wybory, w jakich kandydował pan na burmistrza Wschowy. Pan najwyraźniej nie może pogodzić się z faktem, że jest pan radnym i tylko radnym powiatu wschowskiego. Nawiasem mówiąc, powiatu, który moim zdaniem nigdy nie był pan nie tylko przyjacielem, ale nawet zwolennikiem, czego dowód daje pan do dziś dnia. Pan zapewne doskonale pamięta, bo ja tak, jak w przeszłości jako osoba bezpośrednio zaangażowana w wszelkiego rodzaju działania na rzecz restytucji naszego powiatu, niejednokrotnie musiałem się najnormalniej wstydzić pańskiego zachowania jako burmistrza Wschowy i to z różnych powodów. Dlatego też apeluję z tego miejsca, aby zaniechał pan dalszych destrukcyjnych działań i pozwolił nam radnym, prawdziwym przyjaciołom tego powiatu, w spokoju pracować na rzecz dalszego rozwoju. Bez odbioru. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Radio tak się mówi, bez odbioru.
Głos ma pan radny Żukowski, proszę bardzo.
Panu Semeniukowi odpowiem krótko słowami Stefana Kisielewskiego. Polemika z głupstwem nobilizuje bez potrzeby. To jest cała moja odpowiedź.